Źle zrozumiałem. Ja źle nie zrozumiałem.
Panie Ministrze, szanowni goście, drogie rodziny. W dniu dzisiejszym mija sześć lat, w którym świat obiegła tragiczna informacja o katastrofie samolotu Tu sto pięćdziesiąt cztery z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej oraz dziewięćdziesięcioma pięcioma osobami państwowej delegacji na pokładzie zmierzającej do Katynia, aby oddać hołd rodakom zamordowanym na tamtejszej ziemi. Ci, którzy zginęli, służbę ojczyźnie pojmowali jako największy honor, a dobro ojczyzny było dla nich najważniejsze. Tragiczny lot do Smoleńska zbyt wcześnie zakończył ich służbę, której oddali swoje życie. Tak wiele mogli jeszcze zrobić. My najbliżsi wiemy to najlepiej, gdyż co dzień wspieraliśmy ich w wysiłkach i powinnościach wobec państwa. To już sześć lat, odkąd nasze życie całkowicie się zmieniło. Nabrało zupełnie innej wartości. Co roku myśl o zbliżającej się kolejnej rocznicy śmierci naszych bliskich napawa nas niedowierzaniem, a życie toczy się dalej, pomimo, że bez tych najważniejszych dla nas osób. To już sześć lat, odkąd Polska pamięta. Dla nas pamięć staje się ukojeniem bólu i tęsknoty za naszymi najbliższymi. Wspólne pamiętanie staje się naszą siłą, aby iść dalej. Musimy postarać się, aby ta ofiara, jaką była ich śmierć, nie była na darmo, abyśmy potrafili budować, tworzyć i brać z nich przykład, służąc Polsce. Żebyśmy mimo tych tragicznych doświadczeń potrafili z nadzieją spojrzeć w przyszłość. Dziś spotykamy się tutaj, w budynku Ministerstwa Obrony Narodowej, aby ponownie wspominać tych, którzy zginęli w tej tragicznej katastrofie. Kieruję serdeczne podziękowania do pana ministra obrony narodowej Antoniego Macierewicza za inicjatywę i ufundowanie tablicy w tym właśnie miejscu, ważnym dla wszystkich, a w szczególności dla rodzin wojskowych. Dziękujemy panu ministrowi za ten wyraz wdzięczności dla tych, którzy odeszli na wieczną wartę. Ta tablica to kolejna karta współczesnej historii. Historii jakże bolejącej.
Pozwólcie Państwo, że zakończę słowami świętego Jana Pawła drugiego. Nigdy nie jest za późno, by na stacji złych zdarzeń złapać pociąg ostatni i dojechać do marzeń.
Uprzejmie Pani dziękuję. Bardzo proszę o zabranie głosu panią Ewę Błasik.
Szanowny Panie Premierze, drogi Panie Ministrze Obrony Narodowej, Szanowni Państwo. Dziś mija dokładnie sześć lat od katastrofy, która wstrząsnęła naszą ojczyzną i światem. W drodze do Katynia na służbie Rzeczypospolitej zginęło dziewięćdziesiąt sześć osób, w tym zwierzchnik Sił Zbrojnych świętej pamięci Lech Kaczyński wraz z małżonką. Ostatni prezydent Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie świętej pamięci Ryszard Kaczorowski. Zginęli ministrowie obrony narodowej i wszyscy dowódcy rodzajów sił zbrojnych. Żałoba stała się udziałem całego narodu, czego przed sześciu laty byliśmy świadkami. Pamiętamy znicze pod Pałacem Prezydenckim, pamiętamy tłumy towarzyszące naszym najbliższym w ich ostatniej drodze. My tego doświadczyliśmy i to współczucie pozostanie na zawsze w naszej pamięci. Dziś za chwilę odsłonimy tablicę, która zawiera naszą wdzięczność, pamięć i walkę o to, aby prawda o poświęceniu naszych najbliższych nie została zakrzyczana i zadeptana. Dziś wyrażam serdeczne podziękowanie wszyscy, wszystkim, którzy poświęcali i poświęcają prawdzie o Smoleńsku swój czas i pracę, często narażając się na szykany. W sposób szczególny pragnę podziękować panu premierowi Jarosławowi Kaczyńskiemu i wszystkim członkom oraz sympatykom Prawa i Sprawiedliwości, którzy dzielnie stoją z nami, będąc wsparciem, gdy przez lata próbowano katastrofę smoleńską uczynić elementem politycznej gry. Gdy nie zważano na nasze uczucia, gdy ferowano wyroki, opierając je na kłamstwach. Byliście i jesteście przy nas, gdy próbuje się zniszczyć naszego polskiego ducha jedności i patriotyzmu.
Poniewierając nie tylko pamięć, ale także ciała naszych najbliższych. Za to wsparcie, za to bycie z nami bardzo dziękuję. Z całego serca dziękuję niezłomnemu ministrowi obrony narodowej, panu Antoniemu Macierewiczowi, który zaangażował się w poszukiwanie prawdy o katastrofie i stanowczo przeciwstawił się propagandzie kłamstwa. Bez pana, panie ministrze, wytężonej, żmudnej pracy dziś byłoby nam o wiele trudniej bronić naszych najbliższych przed zniewagami. To dzięki pana uporowi kłamstwa oczerniające generała Wojska Polskiego, mojego świętej pamięci męża, generała pilota Andrzeja Błasika, zostały jednoznacznie zweryfikowane i odrzucone. Do wielu ludzi prawda jednak ciągle nie dotarła. Było przecież rzucanych tak wiele kłamstw. Dlatego ciągle potrzeba takich działań, jak wmurowanie tej wymownej tablicy, aby prawda o wielkości i poświęceniu dla ojczyzny naszych bliskich, którzy Polsce oddali swoje życie, dotarła do wszystkich rodaków i na cały świat. Aby ta prawda nigdy nie zginęła. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, przed nami uroczysty